Witajcie smakosze! Smaczne i eleganckie danie w kilka minut? Czy to możliwe? Jasne, że tak. Lubię ryby, a łosoś należy do tych najsmaczniejszych, więc dzisiaj przygotuję łososia w sosie koperkowym, którego zrobię w naprawdę krótkim czasie. Przygotowałam filety z łososia ze skórą, przyprawię je solą i pieprzem i usmażę na oleju rzepakowym. Na sos koperkowy potrzebuję masło, mąkę, bulion warzywny, koperek i śmietanę. Sos do smaku przyprawię świeżo mielonym pieprzem i sokiem z cytryny. Danie jest pyszne, a przy tym łatwe i szybkie w wykonaniu. A jak je zrobić? Zobaczcie filmik, a przepisu szukajcie w opisie pod filmikiem. Zaczynam od przygotowania sosu, a do sosu potrzebny jest koperek, więc go teraz posiekam. Sos robię na podstawie jasnej zasmażki. Do rondelka wrzucam masło. Masło się rozpuściło i zaczyna się pienić, więc teraz dorzucam mąkę. Mniej więcej tyle samo mąki, ile było masła. I teraz ta mąka powinna się dobrze uprażyć. Będzie to widać, jak się ładnie spieni. Mąka ładnie się pieni, więc teraz dolewam bulion warzywny. Dolewam go partiami i mieszam. I teraz chwilę będę gotować, żeby sos ładnie zgęstniał. Sos się ładnie gotuje, ma fajną konsystencję. Teraz dodam do niego śmietanę i posiekany koperek.
Wyłączam już grzanie i teraz sos doprawię do smaku pieprzem i sokiem z cytryny. No i wypada ten sos posmakować. Mm. Super, nic dodać, nic ująć. Nikt nie lubi jeść ryby z ośćmi, więc zanim ją przeznaczymy do smażenia, musimy tych ości się pozbyć. A ości usuwamy za pomocą pęsety. W tym kawałku już ości nie ma. I tak samo sprawdzę pozostałe kawałki. Teraz osuszam rybę ręcznikiem papierowym i przyprawiam solą i pieprzem. I tak samo osuszę drugą stronę i tak samo przyprawię. I już można tę rybę smażyć. Na patelnię wlewam olej. Smażyć będę na oleju rzepakowym. Olej zagrzał się do temperatury sto siedemdziesiąt stopni. Teraz zmniejszam grzanie o połowę i wkładam rybę skórą do dołu. I przyciskam łopatką, żeby się nie odkształciła.
Porcje ryby są dość małe, więc smażą się dość krótko. Jak białko zetnie się do trzy czwarte grubości ryby, przewrócę te filety na drugą stronę. I teraz przewracam filety na drugą stronę. I będę smażyć je już teraz bardzo krótko, nie dłużej niż pół minuty. No i teraz zdejmujemy łososia z patelni na ręcznik papierowy, żeby odsączyć go z tłuszczu. Smażony łosoś z sosem koperkowym śmiało może zastąpić na stole wigilijnym tradycyjnego karpia. Mm, super smaczny, soczysty łosoś, w punkt usmażony. Świetnie smakuje z koperkowym sosem. Mm, mogłabym jeść taką rybę codziennie. Więc polecam wszystkim smakoszom i życzę smacznego!